Ideą targów WorldFood Poland jest spotkanie i integracja całej branży spożywczej, poczynając od surowców, dodatków do żywności, poprzez producentów, przetwórców, jak i oczywiście na koniec dystrybucję i handel tymi produktami. Koniecznie zachęcam do odwiedzenia stoisk naszych wystawców, gdzie będzie cała masa nowych i innowacyjnych produktów, często jeszcze nieobecnych na polskim rynku. Między innymi mleko wielbłądzie, chipsy z dorsza czy rum prosto z Kuby. Także zachęcam do odwiedzenia bezpośredniego targów i stoisk. Natomiast jeśli mówimy o nowościach, to nie sposób nie wspomnieć o konferencjach, w których co roku poruszamy takie tematy, które akurat w danym momencie są bardzo ważne dla branży, a więc wzrost ceny surowców, problemy w dostawach, w łańcuchu dostaw, jak również zmiany ostatnie podatkowe. To wszystko wpływa na branżę spożywczą i jest bardzo istotne dla każdego przedsiębiorcy działającego w tym sektorze. Wystawców będzie około 250, pewnie więcej, dlatego że sprzedaż stoisk jeszcze trwa do 8 marca. Natomiast na ten moment tylu już mamy potwierdzonych. Na ten moment już mogę powiedzieć, że będzie prawie jak przed pandemią, czyli na pewno bardzo międzynarodowo i bardzo biznesowo. Jeśli chodzi o sektory, które się wyróżniają, jeśli chodzi o liczbę wystawców i zainteresowanie tymi sektorami, to nieustannie od wielu lat jest to sektor ecofood, czyli produkty naturalne, ekologiczne, organiczne. Wynika to oczywiście z trendów ogólnych wśród konsumentów, którzy szukają tego typu produktów, co przekłada się na branżę. Drugim takim sektorem, który mogłabym wyróżnić, jest sektor NutraFood, dedykowany nutraceutykom, suplementom diety, odżywkom, żywności funkcjonalnej. To wynika z tego samego trendu, czyli nie tylko konsument chce teraz dbać o to, żeby jeść naturalnie, zdrowo, bez zbędnych dodatków, ale wręcz z dodatkami prozdrowotnymi, czyli wszelkie mikroelementy, makroelementy, czy właśnie suplementy diety są w zakresie zainteresowania konsumenta, który myśli o swoim zdrowiu.